No i mamy nową aktualizację, popatrzcie, wleciała nowa mapeczka w nowym wydarzeniu SpongeBobowym. Ale żeby tego było mało, to popatrzcie, mamy mityczne superkoło, w którym jest Gazimus, Hit Throw, 7% szans. I w tym momencie zakręćmy sobie za 1850 klejnotów. Widzowie, to jest naprawdę dużo pieniędzy, ale ten skin, no wygląda całkiem potężnie. Nie uciekaj, nie, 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 no tylko nie Skeletal Dragon, słuchajcie, no on za 2000 klejnotów. No ale dobra, my mamy także, słuchajcie, oferty na różne skóreczki całkiem ciekawe. Dodatkowo mamy specjalne pudełko z nagrodami SpongeBoba. No nie, i tutaj, słuchajcie, patrzcie, co wleciało. Wleciała emotka Karate Chop, wleciał skin Doodle Bob. I ogólnie ja którąś z tych ofert bym kupił, ale zanim to zrobię, to chciałbym jeszcze pokręcić tamtymi kołami, czy właśnie kupić te pudełka, żeby zobaczyć, czy tu czegoś nie trafimy. No tu jest do znalezienia dużo rzeczy, więc uwaga, kupujemy specjalne pudełko za 75 klejnotów, a w nim co się znajduje? Mamy aż 3 otwarcia naraz. I teraz uwaga, pierwsze to są odłamki do jakichś tam, nie wiem, emotek, więc olać to, ale drugie, no dobra, mamy 15, a to co to są? Odłamki czego? Co są kroki? A, to są kroki. A ostatnie, ej, w końcu mamy odłamki do skina SpongeBoba, tylko że 6 na 95. No tak, to trochę nie oddaje. No ale czy ja mogę w tym kręcić sobie w nieskończoność i sobie to kupować w nieskończoność? Bo jak tak, to robimy największy na świecie opening tego, słuchajcie, żeby zdobyć po prostu skin SpongeBoba i inne ciekawe rzeczy. No właśnie na przykład te kroki, popatrzcie, teraz mamy plus 20 odłamków, więc już trochę lepiej. O, i plus 4 do tego skina. No dobra, to już mamy 10 na 95. O kurde, dobra, zobaczmy te nowe skiny. No bo ja przyznam, że chciałbym mieć je wszystkie. Pamiętam tego gościa na becie i on wyglądał naprawdę mega, mega spoko, ale na przykład tego gościa, Handsome Squidward, nie było w becie. A serio, no popatrzcie, jak on wygląda, patrzcie na jego dłonie. I podobna sytuacja z tym Squidwardem, go także na becie nie było, a te nóżki i serio, ten nos, ej, w ogóle ta czaszka, ja bym chciał nim zagrać. Ale w sumie to wróćmy też sobie jeszcze do tego koła. Ja przeglądam, czy czegoś nie mam. Wydaje mi się, że mam, słuchajcie, wszystko poza tym właśnie Gazimusem. Więc uwaga, kręcimy znowu za 1850 klejnotów, ale tych klejnotów mamy 200 tysięcy. Nie pytajcie, ile trzeba było za to zapłacić, ale oj, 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 jedno w prawo, no nie, no koza super. Ja lubię tą kozę, nawet mogę ją wyposażyć, ale to nie to. I tak w ogóle, słuchajcie, ta zemsta Holendra, co ona daje? Ona daje, słuchajcie, tą emotkę hamburgerową, znaczy walutę hamburgerową, ale daje też różne, patrzcie, jakieś paczki z różnymi fajnymi rzeczami, więc musimy na pewno w to zagrać. No i to, co jest też fajne, to że dostałem od twórców gry dostęp do tego, żeby tą mapeczkę Don't Be Jelly sobie odpalać, kiedy mi się chce w grze niestandardowej. I też zwróćcie uwagę na to, że jak już mamy tą nową mapeczkę oczywiście w grze niestandardowej, to ja mogę zrobić coś takiego, że przykładowo jedną pierwszą mapeczką będzie Barbie Dream Dash, spoko, no nie?
Ale drugą będzie na przykład jakaś randomowa mapa. To jest genialne. Pytanie, czy wy też to macie? Bo dzięki temu można odpalać po prostu gierki z innymi graczami, na przykład na mojej mapie i mogę zagrać z widzami, więc napiszcie w komentarzu, czy macie tą opcję. A, no i misja, siemano. Ale dobra, my zakręcimy sobie... Nie, nie zakręcimy sobie, słuchajcie. Otworzymy sobie teraz kolejny raz pudełko, jeżeli nie da się, tylko dwa. Ale mamy kolejne pudełka do otworzenia, więc je też będziemy, słuchajcie, orać, bo tutaj zostało nam naprawdę już mało rzeczy do odblokowania, więc let's go. No krabowy placek to tam olać. Tutaj, o, jeszcze nie wystarczy. A teraz ej, plus 10 do SpongeBoba. Ja wcześniej ani razu w tych pudełkach nie dostawałem SpongeBoba, a tu mamy 20 na 95. Więc idąc tym tropem, to pudełko też musimy otworzyć, bo tu są odłamki SpongeBoba i może się okazać, że ja w końcu coś trafię. Dawaj, o, plus 12 odłamki, ale w końcu do czego to jest? Zaraz się dowiemy, co to jest. Mamy plus 10 do tego, to też się dowiemy, co to jest. I plus 6 do tego skina. No i tak, to są kroki, a to jest jakaś emotka. No dobra, muszę przyznać, kroki całkiem fajne, więc jak najbardziej możemy ich używać, ale widzę, że teraz żadnego z tych pudełek już nie mogę otworzyć. Ale zostają nam na przykład te pudełka. O pudełko, czy koło fortuny. Ale dobra, dawajcie jeszcze raz mityczne super koło. No co my będziemy się tutaj, słuchajcie, bujać, no. Może tym razem nam się uda, nie no wiecie, ja sobie tak wyobrażam, że w końcu nam się uda, ale dobrze wiemy, że to nigdy nie wypadnie, no bo patrz, no znowu mityczny, no 6000 klejnotów zmarnowaliśmy, widzowie. Ale jak się odpowiednio postaramy, to tutaj dostaniemy kolejne paczki ze SpongeBobem. I widzowie, już 17 listopada w piątek startuje mój nowy sklep na www.abra.yt. Będą nowe koszulki, nowe produkty jak czapki zimowe i do każdego zamówienia zdjęcie z autografem, ale ze specjalną wiadomością gratis. No i dobra, nowa mapeczka Don't Be Jelly. Ja w nią grałem razem z moją dziewczyną Juli na becie, więc jestem ciekaw, czy będę miał więcej doświadczenia niż gracze, którzy tutaj, słuchajcie, grać nie grali. Fajne jest to, że tu jest inna muzyczka. To jest jedyna mapa w całym Stumble Guys, gdzie ta mapa, znaczy, że ta muzyczka jest inna. Podczas trybu kreatywnego też jest inna muzyczka, no ale jakby tryb kreatywny nie jest mapą, prawda? Rozumiecie, co mam na myśli, taką stricte. Dobra, jedziemy tutaj, słuchajcie, te młotki oczywiście chcą nas uderzać, ale my to olewamy. Oj, zjadło mnie! Dało mnie aż tu? O kurde, ja myślałem, że to mnie w ogóle nie dotknie, no ale dobra, olać w takim razie, słuchajcie. Tutaj to się zamyka, więc ja to przechodzę sobie trochę innym sposobem. Okej, poczekam, poczekam, poczekam. Tutaj sobie przejdę tak, tutaj sobie przejdę tak. I teraz lecę sobie od razu na to. Wchodzę sobie w tą bańkę, tutaj sobie wchodzę w tą bańkę, tutaj sobie ciach robię, dobra. No i teraz jedziemy, słuchajcie. Ej, dość słabo mi idzie, ale spoko, może nie będzie takiej tragedii. Może i tak uda się, słuchajcie, to przejść, więc uwaga, skręcimy sobie tutaj. Aj, uderzyło mnie, ale dobra, jedziemy, widzowie. Okej, tu był jeszcze jakiś smar, ale go olewamy. Dawaj, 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 dawaj. I teraz siup do bańki. Dobra, siup do bańki tutaj. Oj, dobra, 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 uderzyło. Dobra, znowu uderzyło. Tutaj się od tego odbijemy. I tutaj oczywiście do banieczki od razu wlatujemy. Dobra, okej, tutaj w przód, tutaj w przód, tutaj w przód, dobra. Okej, teraz to się zamknie tutaj, więc w porządku, bo od razu mnie wybije do góry. Dobra, tutaj ta się zamknie i też pod razu powinna mnie wybić. Dobra, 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 dobra. I jedziemy. Ej, Ja myślałem, że my jesteśmy, słuchajcie, naprawdę gigantycznie w tyle, a tu się okazujemy, że my zaraz przyjdziemy pierwsi? Nie! Dobra, przesada, dobra, pierwsi to nie, ale popatrzcie, no jesteśmy i tak jako jedni z pierwszych, lol. Dobra, wyhaczmy, czy ktoś tu ma jakiegoś nowego skina, słuchajcie, nie widzę nic nowego. No i dobra, zarówno półfinał, jak i finał mają być jedną wielką zagadką. Tutaj mamy Super Water Park, no to takie powiedzmy ze SpongeBobem trochę może nawet się kojarzyć, więc jakby nie ma, słuchajcie, tutaj lipy. Dobra, przechodzimy sobie tutaj tędy. Okej, dawaj, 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 jedziemy, jedziemy, jedziemy. Musimy być jednak w top 8, widzowie, więc tutaj nie ma beki. Oj kurde, ale mnie tutaj zablokował, ale spoko. Jedziemy, słuchajcie, jesteśmy gąbką, tak? Jesteśmy super szczęśliwą... Byliśmy super szczęśliwą gąbką, ale teraz, no to już słuchajcie, musimy nadrabiać, serio, bo wszyscy są absolutnie przed nami, ale jak ja się, słuchajcie, dobrze skupię, to powinno mi dobrze wyjść i to... Co jest? Ej, nigdy nie miałem takiej sytuacji, żeby, słuchajcie, dwa razy mnie to uderzyło. Może jeszcze bomby niech wybuchną na mnie. No kurde, to już w ogóle by była masakra. Ale, słuchajcie, musimy tutaj ewidentnie zrobić skrócik. Jak zrobimy skrócik, to to nam powinno, słuchajcie, dość mocno pomóc. Dobra, siup. Okej, i teraz, słuchajcie, jedziemy tutaj tym skrócikiem. Dawaj tutaj ciach. Okej, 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 ale widzę, że naprawdę, naprawdę dużo gości, słuchajcie, jest przede mną, więc trzeba tutaj się full sfokusować. Okej, jedziemy tutaj. Ciach, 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 ciach. Dobra, i dawaj, i teraz dawaj, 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 jedziemy. Tylko 8 osób przechodzi, więc szybciuteńko, widzowie, widzowie. Dobra, tutaj ciach. Ej, czemu, czy wszyscy są przede mną? Naprawdę? Czy może jednak są ludzie jacyś za mną? Bo jestem trochę aż zdziwiony, że ja płynę sam. Zauważcie, ja płynę praktycznie dosłownie sam, no nie? Dobra, to jest, słuchajcie, podejrzane. O nie, no nie w tym momencie! No nie! Tu jestem dopiero! No to oni to przejdą przede mną, słuchajcie, jak tak dalej pójdzie. O wow! O wow, ale teraz zostałem strollowany przez, słuchajcie, giereczkę, no naprawdę, nieprawdopodobnie mnie teraz strollowało. Dobra, tutaj ciach, tutaj odbijam się tak, okej, przeszedłem numer 7, ale naprawdę była lipa. Wow, kiedy ja ostatnio grałem Honey Dropa? Ej, oglądajcie to do końca, ej, serio, na pewno też macie coś takiego w głowie jak ja teraz, że wow, ale nostalgia, ale że tak wiecie, łezka w oku kręci, taka najbardziej chyba ikoniczna mapa w całym Stumble Guys to jest, no nie? Ale jazda! I tutaj jeszcze mam grać z widzami, słuchajcie, i z innymi przeciwnikami, bo tu widziałem jakiegoś widza, słuchajcie, bo kojarzę jego nick, kojarzę jedną osobę, ale dobra, jedziemy tak czy inaczej. Musimy tutaj uważać, żeby ktoś nas nie chciał tutaj strollować, no nie? Dobra, tutaj uważamy, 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 dobra. On może zabrać nam, słuchajcie, tutaj te klocki, ale ja sobie skaczę na pojedynczych, no nie? Dla bezpieczeństwa, słuchajcie, dobra, tutaj na to. O nie, oni wjeżdżają tutaj do mnie, yo, nie lubię takich sytuacji, no ale dobra. Okej, to teraz spróbujmy, słuchajcie, uciec sobie tak, żeby było trochę bezpieczniej właśnie, na przykład gdzieś, gdzie nie ma ludzi. Okej, na przykład tutaj, tu jest chyba całkiem spoko miejsce. Uff, chwila chillowania, widzowie, chillowania! Abra Team musi tutaj, słuchajcie, ich wygryźć. Dobra, siup, okej, i tutaj jedziemy w takim razie, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra, okej, tutaj dużo osób, słuchajcie, naprawdę jest dużo osób. Okej, dobra, zobaczymy w takim razie. Ja bym chciał, słuchajcie, im pozabierać najchętniej tutaj te klocki, no nie? Dobra, ej, zabiorę im, no nie, no Wszystkim im zabrałem! Ale hamuwa! Zostałem z jednym kolesiem! Ale jazda, nie mogę! Nie mogę! To musi, słuchajcie, się udać. To naprawdę musi się udać. Mam emotkę, słuchajcie, niewidzialności i zaraz, słuchajcie, jej użyję. Dobra, okej, jestem teraz niewidzialny, słuchajcie, jestem teraz niewidzialny. Dobra, okej. I teraz, słuchajcie, skaczę za to i czy uda się... Nie! Dobra, to zobaczmy, ile za to, słuchajcie, zarobiliśmy. Odbieramy sobie jakąś tu tutaj walutę, ale ja bym chciał, słuchajcie, mieć ten prezent, a do niego trochę nam brakuje. Natomiast nie kręciliśmy dzisiaj kołem fortuny za darmo, więc zrobimy to w tym momencie, a w dodatku mamy jeszcze tam kolejne paczki do odblokowywania. Nowa mapka fajna, ale dzisiaj bardzo źle mi na niej poszło. Będzie skin! No nie, ej, dlaczego nie? Ale wiecie, co mnie jeszcze zastanawia? Prosiliście mnie, żebym to sprawdził, czy przypadkiem SpongeBob nie jest faktycznie najmniejszym skinem w całym Stumble Guys. Bo ostatnio nawet graliśmy przeciwko Kapibarze i wydawało się, że on może być podobnego rozmiaru, ale tu mamy koreańskiego tygrysa i on na pewno jest najmniejszy w grze, więc sprawdźmy to. I teraz tak, zajmijmy się najpierw Icy Heights oczywiście, no nie, no bo to jest bardzo dobra mapka, żeby sprawdzić wysokość skina. Oczywiście skin nie dotyka naszego niku ani nic z tych rzeczy, ale chcę sobie przypomnieć, dokąd on mniej więcej sięga, słuchajcie, tutaj. No, powiedzmy, że sięga na wysokość tego płatka śniegu albo ciutkę niżej. Natomiast teraz weźmy właśnie skin SpongeBoba. Wydaje mi się, że wszystkie SpongeBoby będą tej samej wielkości, więc weźmy na przykład tego właśnie bez gaci. No więc wiadomo, wziąłem teraz tak samo tą mapę i wydaje mi się, że naprawdę SpongeBob jest mniejszy. Serio, że on sięga niżej tego niku. No ale zobaczmy na przykładzie, słuchajcie, o kurde! Ej, naprawdę on jest sporo niższy! Tamten miał mniej więcej ucho na wysokość tego płatka śniegu, a ten nie! Więc moim zdaniem SpongeBob to jest nowy, najniższy skin w całej grze. Dobra, to dawajcie te pudełka otwieramy, kurczę, ja mega lubię te pudełka, widziałem, że wam się też podobają te unboxingi, więc mamy tu aż 5 rzeczy do otworzenia. I uwaga, pierwszą z nich jest Mackenzie. Nie graliśmy w końcu chyba tym skinem, ale można spróbować. Kolejne, znowu Mackenzie oddaję. Oj, zdecydowanie oddaję. Dobra, jeszcze 3 i teraz no Narwal. Słuchajcie, no ja cały czas powtarzam w każdym odcinku, że strasznie chcę go mieć, no ale niestety ciężko, no mamy 39 na 130, widzowie. I tutaj jeszcze... No nie no, <laughs> 19 na 200. No dobra, ten jest nierealny, ale tego narwala bym chciał, tylko słuchajcie, problem jest z tym, że te paczki są, no widzicie, raz na godzinę. Ale to dawajcie, otworzymy sobie kolejne tutaj pudełka, na przykład duże pudełko Krok. I czy w nim dostaniemy na przykład narwala? Nie no, raczej w nim to nie. Ale dostajemy, o! Blisko jesteśmy do skina Bugeja, więc całkiem w porządku. Mamy oczywiście kolejne pudełka, więc je też sobie tutaj otwórzmy. Popatrzcie, potwierdź zakup! Duże pudełko Krok!
I co my w nim mamy? Uwaga, mamy w nim 15 do lamy. No dobra, 15 do lamy to tak średnio, bo już lamę mam. Mackenzie też mam, więc no... Znowu się powtórzę, ale tak trochę średniawo. O! Tego bym chciał, tego bym chciał, to też zawsze mówię, no ale oczywiście nie możemy go trafić, bo no bardzo mało tych odłamków leci. No i jeszcze jedno pudełko Mega Krok! Tutaj mamy aż 4 otwarcia, więc uwaga, pierwsze i dostajemy leniwca. No dobra, go akurat mamy. Dobra, tutaj plus 3 do tego ziomala, więc fajnie. Teraz plus 5 do Mackenzie. I uwaga, plus 5 do tego McBujo. Wszystko okej, ale teraz don't be jelly. Jedziemy i tym razem, słuchajcie, nie failujemy aż tak. Leci muzyczka ze SpongeBoba i wygrywamy. Chciałbym, słuchajcie, bardzo dostać ten pakiecik, no nie? Tego SpongeBoba, wiecie, to pudełko, no nie? Więc musimy tutaj ewidentnie wygrać, żeby zarobić po prostu dużo punkcików. Dobra, jedziemy teraz. Okej, tutaj ja mówiłem, że dobrze się zmieniać w piłkę do siatkówki i oczywiście teraz to właśnie zrobiliśmy. Dobra, tutaj uważamy, bo tutaj będzie biło. Oj, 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 tutaj to niedobrze, tutaj to niedobrze. Ale dobra, wiecie co? A poczekam sobie tutaj. Wow, dobrze nas wrzuciło, spoko. Nawet słuchajcie, to ciśniemy z tą bańką tutaj. Dawaj, dawaj, dawaj tutaj. Na samym środeczku jesteśmy. I teraz jedziemy, słuchajcie, jesteśmy pierwsi, więc mam nadzieję, że to wykorzystamy, słuchajcie, i nie zwarzywimy tego. Polećmy sobie teraz tędy tutaj. Oj, tutaj. To nie było dobre, że poszedłem w tym kierunku, ale spoko i tak jedziemy, bo jesteśmy dobrze rozpędzeni. Więc teraz uwaga, jedziemy tą bańką oczywiście do góry i do przodu, słuchajcie. Dobra, okej, ona się tutaj zaraz skończy, więc ja bym się odbił właśnie od tego, odbiłbym się tutaj od tego, no i dobra, i widzicie, ej, co tu koza już robiła? Ej, dobra, bardzo szybko tutaj koza nadeszła, nie wiem, słuchajcie, nawet jak. O nie, bo to mnie zje, to mnie zje, to niedobrze. To wolę sobie tutaj poczekać, ktoś już przeszedł? Ty! Ej! Ale ja to zrobiłem praktycznie bez żadnego faila. To co tu się dało zrobić, słuchajcie, lepiej? O kurde, jeszcze mnie tutaj wywaliło. Ej, nie wiem, co się dało tutaj, słuchajcie, zrobić lepiej, ale uciekam sobie tutaj przed tymi meduzami. Dawaj, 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 bo tu meduza nadjeżdża, ale mnie wybiło, ale mnie teraz wybiło. Dawaj, zmieniaj się w tą piłę. Okej, dawaj, no dawaj szybko, no nie, chłopie! Chłopie, co ty tutaj wyprawiasz? Dawaj, idź już szybciutko. Będę, słuchajcie, czwarty, więc nie jest w sumie aż tak źle. Tu się nie da przeskoczyć. Wow, to jest ściana, wiedzieli. No, ty, jednak nie była ściana, wracaj tam, wracaj, bo ej, bo zaraz naprawdę nie przejdę i będzie totalna lipa. Nie widzę tutaj także żadnego innego nowego skina. Okej, średnio mi się to podoba, że znowu mamy super water park, a zaraz się okaże, że będziemy znowu mieli honey dropa. Ej, to po co oni w takim razie dają tam taką informację, że tam jest niby losowe, no nie? Że to jest niby losowe i tak dalej, i tak dalej. Dobra, tutaj poczekam, właśnie sobie przejdziemy o w ten sposób. No dobra, to może być zbieg okoliczności, ale średnio chce mi się, słuchajcie, w to wierzyć. Serio, tam było napisane, że półfinał i finał są losowe, więc liczę na to, że jednak będą losowe. No ale dobra, jedziemy tak czy inaczej. Goście tutaj lecą bokiem, ale dużo z nich będzie właśnie odpadać, więc jakby dla mnie spoko, bo ja sobie tutaj przechodzę to na spokojnie tą wiewiórą i przez to jest trochę bezpieczniej, więc jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tutaj jest niedobra bomba, okej, tutaj też jest niedobra bomba, ale nie wybuchnęła na całe szczęście na mnie, więc spoko. Tutaj, słuchajcie, bym zrobił ten właśnie sobie skrócik. Siup, okej! I teraz jedziemy sobie tutaj ładnie, pięknie skrócikiem, dawaj.
Dawaj, dawaj, chłopie, tutaj pum, podwójna spacja, tutaj siup i tutaj znowu siup, dobra. Okej, spoko, spoko, spoko. I tutaj sobie wlatujemy na to i na spokojnie, słuchajcie, na spokojnie sobie tutaj ciśniemy. No fajnie jakby nie był honey drop na koniec, tylko na przykład jakiś bombardment, dawno nie grałem bombardmenta takiego zwykłego. Albo słuchajcie, jakiś rush hour też dawno nie grałem, no nie? Ale zobaczymy, słuchajcie, co tam nam się pokaże. Dawajcie, jedziemy sobie tutaj, jedziemy sobie tędy. Okej, tutaj jest kula, której oczywiście, no, chcemy uniknąć. Dobra, tutaj będą kolce, których chcemy uniknąć, spoko. Tutaj jest środeczek, którego chcemy uniknąć. Aj, ale przywaliło biednemu Aberalele, no. Strasznie biedny Aberalele. Ale przechodzimy do finału. Okej, to słuchajcie, nie jest Honey Drop, to jest Bot Bash, więc zapowiada się, słuchajcie, naprawdę grubo. Dawajcie, ciśniemy w takim razie, let's go. Ej, spoko, Bot Basha też bardzo dawno nie grałem, tylko bardzo chciałbym, żebyście nie emotkowali, tylko żebyśmy widzowie zrobili jakiś rekord, no. Dobra, ja się zrobię tutaj, słuchajcie, na niewidzialnego po prostu i będę sobie na niewidzialności cisnął, bo w innym wypadku to oni będą mnie cały czas dojeżdżać. <gasps> Nie! O kurde, no nie, to by była padaka, gdybym odpadł, serio, no nie uwierzyłbym w to, dlatego słuchajcie, to zasejwowałem. To już nie była kwestia umiejętności, tylko godności, słuchajcie, serio, to była kwestia godności. Dobra, okej, tutaj sobie lecimy tak i ej, naprawdę, ale oni mnie wkurzają tutaj, serio. Zostawcie mnie w świętym spokoju, się robię tutaj na niewidzialność, ale na tej niewidzialności też wcale nie jest tak łatwo. Dobra, dwie osoby, słuchajcie, już tutaj odpadły, okej, trzy osoby już tutaj sobie odpadły. Ja sobie, słuchajcie, zrobię znowu niewidzialność i słuchajcie, cztery osoby, pięć osób nam odpadło. Baon próbuje bić, ale my się, słuchajcie, nie damy mu tutaj uderzać tak łatwo. Dobra, są, słuchajcie, dwie czerwone biedronki. Okej, okej, spoko. Jeszcze jeden typu nam został, właśnie ten Baon Baon. Dobra, ja się tutaj cały czas robię, słuchajcie, na niewidzialność, żeby on oczywiście nie wiedział o mnie i wygrywamy to! A few moments later. Dobra, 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 dobra. Czy ja teraz dostanę? Już w tym momencie nie. <laughs> Brakuje mi 15 do tego pudełka. Okej, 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 już to odbieram, widzowie, spokojnie. No chciałbym, ale oczywiście to się wszystko baguje. Ja cię kręcę, klikaj to, klikaj to, tutaj też to klikaj, dawaj to, odbieraj to wszystko. Tutaj, odbieraj te gwiazdeczki, let's go. No to co ja mogę więcej powiedzieć, widzowie? Poczekałem swoje. I mamy teraz tak, to pudełko, ale czy kolejne? No niestety te SpongeBobowe nie. Ale tu mamy jeszcze kolejne pudełka, więc dawajcie, otwieramy to, bo tutaj się naprawdę dużo dzieje. Ultra pudełko krok. I co? Może teraz jakaś dobra skóreczka nam wleci? Nie no ej, ale to Mackenzie naprawdę mnie tak prześladuje, że to serio jest niesmaczne. No drugi raz! Dzięki, naprawdę dzięki. Trzeci raz? Okej, to jest naprawdę dziwne. Okej, narwal, no ale ten narwal, ej, a gdyby dało się sprzedawać skórki w Stumble Guys, to szczerze ja bym odkupił od kogoś narwala. Tego na przykład gościa bym nie kupił, miałbym go gdzieś, no nie? Tego Vector Ipsum. W ogóle, czym się różni Vector Ipsum, widzowie, od tego? Przecież to jest... No dobra, może nie identyczne, ale naprawdę to nie jest jakoś bardzo od siebie różniące się. Okej, lecimy z kolejnymi pudełkami Krok!
Let's go! Jedziemy! Ej, uwielbiam to otwierać, naprawdę. I przez to mamy skin Bugeja. Ej, no to pięknie. To w końcu mamy coś nowego, to mi się podoba. No popatrzcie, naprawdę jest grubo. On oczywiście jest w słabej jakości, jak wszystkie skiny w Stumble Guys, ale wygląda to już całkiem smacznie. Teraz otwieramy sobie kolejne pudło, więc dawajcie, jedziemy sobie z tym pudełeczkiem. Tutaj są aż trzy otwarcia i uwaga. No tak, wracają do nas żetony. A ile w sumie wróci tych żetonów? 75, czyli trzeba oglądać te duplikaty. O, tutaj nam niewiele brakuje do tej legendy. I tutaj jeszcze Mackenzie. I to ile nam da? Plus 60, czyli mamy 966 na 1000. No to fajnie. Ale przed nami jeszcze jedno pudełeczko, całkiem ciekawe. Mega pudełko. I teraz, widzowie, otwieramy je. I uwaga, czy będą tutaj duplikaty? Tak, będą. Dobra, no to dawajcie. O, tego jest blisko. Patrzcie, 82 na 90, no naprawdę tego poluję. LOL! Odblokowywujemy tą legendę.